Dobra. Siemanko, dzisiaj wam pokażę, jak dodać albo mieć skina na tlauncher. Ja, jak widać, mam Federa, <clears throat> Feder klienta, czyli płatnego Minecrafta i no, ogólnie. I sobie ustawiłem tego skina. I dzisiaj wam pokażę, jak ustawić skina na tlaunchera dosłownie za darmo. Nic, wystarczy się zalogować i tyle. Lecimy z tym koksem. Dobra, jak widzimy, jesteśmy teraz na pulpicie. Mam Minecrafta, no, mam Minecraft Launcher, ok. <clears throat> Pokazuję wam teraz. Hop, poczekajcie. Ok, ja teraz mam, o, dobra, mam o takie konto, prawda? Poczekajcie, pokażę wam. Konta i mam tyle sobie. Pokażę wam, jak takie coś zrobić. Czekajcie, konto, skonfiguruj. I o tutaj będziecie mieć takie coś. Wchodzicie w stronę. Poczekajcie. Ok. <clears throat> Wpisujecie tlauncher. Ok. I tutaj ja jestem zalogowany już. Ale wy będziecie pewnie mieli inne, więc o. Klikacie Sign Up. Ok. Wpisujecie login, czyli wasz nick. Załóżmy, że to będzie XDX, nie. Załóżmy, że to będzie pro XD, o tak. Tutaj e-mail wpisujecie swój, już chwilę, tylko muszę wpisać, bo tu są wpisane już dwa e-maile. To żadne nie jest prawdziwe, ok. Poczekajcie, hop, tak zrobimy. Ok, macie <clears throat> taki e-mail, prawda? Wpisujecie sobie jakiekolwiek chcecie hasło. Czyli ja wezmę na przykład o takie wpiszę.
Middle, czyli że nawet przeciętne. Jak macie takie coś, jest sukces. Klikacie login i tu. Hop. Poczekajcie, zanim klikniecie, to sobie kopiujecie o to hasło. Wpisujecie tutaj ten nick, który wpisaliście tam w login. I wpisujecie u mnie pro XD i hasło. Login. Kurna, hasło źle. Forgot, ok. <clears throat> Jak wam nie zadziała hasło, to wpisujecie forgot, tam macie takie. <clears throat> Wpisujecie znowu. Ok. Sukces. <clears throat> Ok, dobra, chwilunio. Poczekajcie, zaloguję się. Zalogowałem się na tamte wcześniejsze konto, co wam pokazywałem. Czyli o to nie chce mi się inaczej. <clears throat> I tutaj macie katalog, upload skin i upload cape. <clears throat> Slim to jest bardziej takie 3D, katalog, no. <clears throat> I tutaj sobie wybieracie, jak macie change albo takie tam. No. Ja sobie uznajmy, poczekajcie. Dobra, zalogowałem się. Mam o takiego skina. Klikacie sobie katalog albo upload skin, albo upload cape. No. No to katalog, tutaj ja bym nic nie wybierał. I sobie wpisujecie, poczekajcie, wpisujecie sobie The Skin Dex. Klikacie w to. I tutaj macie różne skineczki, nie skineczki. Ja sobie wybiorę szybciutko coś. Ja sobie wybiorę o takiego. Tutaj macie download. Macie takie coś. Okej, dobra. Wtedy sobie klikacie user. Tutaj znowu w tego launchera. Upload skin. I macie o takie coś. Successful. Ok. Jak to macie.
Wchodzicie sobie tutaj i wpisujecie nazwę użytkownika. Ja tutaj wpiszę mój adres e-mail, bo też może być, więc chwila. Dobra, i tutaj macie o takie coś. Wpisujecie sobie e-mail, hasło, zapamiętaj login i macie XD, XD, XD lecę. Taki nick. Klikacie rozpocznij grę i cięcie. I cięcie. Hop. Psz. No i proszę. Mamy fajnego skinka. No, teraz tego fajnego celownika nie mam, bo to nie Feder, ale no. No to będą kolejne poradniki i zostawcie subika i łapeczkę w górę. Pozdro. Hop, siup.